Dzień dobry.
Kopę lat.
Tak jest.
Musiałeś przyjechać.
Gruzem?
Gruzem. Tu jest dawca, tu jest biorca. Furman. Siemano, jestem Robert, a to jest mój jeden z najbardziej popapranych pomysłów do tej pory. Wyprawa na złombol furą, która zostaje tutaj stworzona od podstaw, od nowa. Miała być inna fura, jest inna fura. I tyle, no co? Siedzimy, grzebiemy. Trzeba to stworzyć, jak już się zaczęło. Jest to Skoda Forman, dziewięćdziesiąty trzeci rok. Finalnie będzie tutaj jeden sześć M P I, montowany fabrycznie w Skodach Felicjach. Auto będzie wyposażone w klimatyzację, wspomaganie kierownicy, sekwencyjny gaz. No i to chyba z takich bajerów to tyle, nie? Chociaż pierwszym pomysłem, który, który, który tutaj przyszedł na myśl podczas wyprawy na złombol, podczas, no podczas planów na wyprawę, już tak naprawdę był namierzony pojazd, dwa pojazdy, miało być krzyżowane zupełnie, yy, zupełnie inne auta, bo docelowo miał być Wartburg w sedanie jeden trzy, który już był prawie że zakupiony, natomiast z powodu awarii mojej lawety nie było jak po niego jechać. No i może to i lepiej, bo miał być krzyżowany z Toyotą Yaris dwójką, miał być tam, miał być tam montowany silnik jeden cztery D cztery D, co dałoby niesamowite korzyści pod kątem no chyba, chyba jakiejś tam eksploatacji, tak, no bo to pięć litrów na sto kilometrów w dieslu daje nam niesamowite zasięgi. Ja nie do końca jestem przekonany co do wszystkich jakichś wozów polonezów, chociaż nigdy takiego wozu nie miałem. Jeszcze za dzieciaka ojciec miał, ale to mnie kojarzy się tylko z bolącą głową i wyjącym mostem. Dlatego starałem się no, unikać tego. No, Skoda wydała się najbardziej takim nowoczesnym, powiedzmy, pojazdem, do którego miało pasować tak chociaż wizualnie i wzrokowo wszystko z Felicji. No ale to wiadomo jak jest, nie? Ogólnie auto zostało sprowadzone z Niemiec yy, przez jakiegoś tam handlarza, nie wiem, czy złapał to na doczepkę, czy złapał to jako, jako cel zarobku życia i w ogóle ustatkowania się na przyszłość. Natomiast yy, co? Szukając Formana w, w Polsce, akurat w momencie, w którym ja się za to brałem, były dostępne dwie sztuki. Jeden właśnie ten, który był dosyć blisko, natomiast następny był w absurdalnej cenie, gdzieś na Śląsku. To było po prostu coś, chociaż ten też nie był do końca najtańszy, ale dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają. Więc No co, był blisko po prostu. Wsiedliśmy z kolegą w samochód. No i na miejscu miało się okazać, że no generalnie jest w czym rzeźbić, no masa plastyczna, to, to nie, nie było najgorzej. Z takich jakichś robót blacharskich, które tutaj ten pojazd przeszedł, to jest wymiana tylnej klapy. Została ona wymieniona na zupełnie drugą, bo tamta była skorodowana od wewnątrz. Były takie dziury, że można było tu powkładać ręce, normalnie przelatywało wszystko na wylot. Ale co, no dzięki tam jakimś łaskawym kolegom z różnych różnistych grup na Facebooku, Skorum, Skorup, Skut, udało się namierzyć taką używaną klapę. Tak naprawdę zamieniłem się za jakieś inne podzespoły ze Skody Felicji, która musiała poświęcić swoje życie na to, żeby mogła powstać Skoda Favorit na nowo, odrodzić się. No i tyle, no co, z przodu jakieś lekkie ślady walki parkingowej, typu jakieś obcierki na błotnikach, ale to zostało naprawione tak naprawdę z, razem z klapą i, i tyle, no co tu dużo gadać. Jeśli chodzi o stan blacharski, jest naprawdę petarda, od spodu jest, jak, jest wóz jak nowy, więc przynajmniej miał, no był, był sens rzeźby, tak, to nie trzeba było tutaj pruć jakichś progów, stawiać podłogi, pasować tego wszystkiego, tylko to auto jest po prostu zachowane w bardzo dobrym stanie w oryginale. Gdzieś stało jako, jako niemiecki stojak taki typowo garażowy i, i tyle. Auto ma tam, nie wiem, trzeba by zobaczyć na zegarach, ile ma aktualnie przebiegu, ale to jest ledwo ponad sto tysięcy kilometrów. I wszystkie ślady zużycia, wszystkie ślady tego pojazdu, no teraz akurat jest rozebrany, no bo tutaj prujemy to pod kątem, pod kątem budowy, tak, no nowej, nowej nagrzewnicy, układu chłodzenia. Tak, tutaj wiedzę czerpiemy z książki. No niestety, nie, nie wiem wszystkiego, nie znam się na wszystkim. Zaraz możemy tutaj sprawdzić sobie przebieg tego pojazdu. Akurat teraz to jest sto osiem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden, żeby nie było. To jest aktualny przebieg. Wszystko wskazuje na to, że nie był kręcony. Ani do góry, ani do dołu. No tak, podczas budowy pojazdu, podczas w ogóle tutaj wszystkich swapów. Ja tam, jeśli chodzi o yy, ogólnie o, o motoryzację, o samochody, o, o jakieś yy, tego typu roboty, nie staram się nigdy, znaczy nie staram się, no ja nie wchodzę jakoś specjalnie w szczegóły. To nie jest tak, że ja teraz mając taką Skodę potrafię wymienić wszystkie kody silników, potrafię wymienić ich wersję, potrafię wiedzieć co, gdzie, do czego i, i jak to wszystko wygląda, nie? Po prostu otworzyłem maskę w Felicji, otworzyłem maskę w Favorit, popatrzyłem się na to wszystko, no kurna, no takie same, nie? Wszystko będzie pasować. To trochę od spodu, trochę od góry, trochę tu, trochę tam. No przecież to jest rozwinięcie, to jest rozwinięcie tego pojazdu, tak? Także tu wszystko teoretycznie miało być Plug and play. Wykręcam tam, przykładam tu. No niestety, życie zaczęło weryfikować już podczas pierwszych przymiarek, pierwszych pasowań, chociażby chłodnicy, która jest największa, jaka jest możliwa w jeden sześć, bo jest do wersji z klimatyzacją i z wentylatorem dwubiegowym. No niestety, <laughs> ale no, dolny pas nie pozwalał na jej montaż, bo był po prostu no, za, za mały. No, Skoda Favorit, Forman nie była, nie była przystosowana pod to, chociaż, chociaż udało się to wkomponować. Później udało się wkomponować chłodnicę klimatyzacji, no bo to wszystko też musi mieć jakieś tam swoje odzwierciedlenie na, na karoserii. Oczywiście cztery razy pasowana była ta chłodnica, bo jak już zamontowaliśmy chłodnicę, że, że, że była fizycznie na, na miejscu, no to przykładamy zderzak, no bo zawsze trzeba iść krok dalej, przykładamy zderzak, a tam okazuje się, że wypada centralnie no, w samym środku mocowania, nie? No i ogólnie tak naprawdę czego byśmy przy tym samochodzie nie robili, nie tworzyli, wszystko jest właśnie tak. Chociażby montując jakąś tam cewkę gazową, wypadała w, wypadła w samym środku czegokolwiek, nie? Bo, bo była, była montowana no, na jakimś tam wczesnym etapie. Kolejny temat, parownik. Chcąc go zamontować gdziekolwiek, zawsze z czymś kolidował, zawsze gdzieś wypadał, zawsze gdzieś wchodził, wpadał, zawsze był jakiś problem, zawsze gdzieś nie szło się wyłamać jakimś wężem, przewodem. Finalnie swoje miejsce znalazł pod samochodem, pod łapą silnika. To później gdzieś tam pokażę też, zejdziemy pod pokład, zobaczymy, zobaczysz jak to jest zamontowane, przynajmniej no w tym modelu, no w tym, w tym egzemplarzu, który stworzyłem ja. No jeszcze tworzę, tak? Do, do wyjazdu na Złombol jest, nie wiem, tam około trzydziestu dni na dzień dzisiejszy. Auto jest jeszcze nieodpalone, silnik jest po kapitalnym remoncie. Zrobione wszystkie tam flaki są nowe, wszystko powymieniane, co, co nie wymienione, to jest naprawione, zrobione, poprawione. No ogólnie jest zrobione tak jak trzeba. Tak jak, no, żeby nie kłóciło się to z jakąś tam moją wizją takiej roboty, nie? Żeby to było zrobione ładnie, czysto i tak dalej. No, jakaś skrzynia po przeglądzie, po remoncie, wymienione łożyska, uszczelnienia. Oczywiście sprzęgło, które wyjęte było z jednego samochodu, też okazało się trupem. Finalnie ma uszkodzony docisk, także musiało pójść też nowe sprzęgło. No wiadomo, no, z, z dwudziestoparu, dwudziestopięcioletnich trupów wyciągając części, nie ma co się spodziewać, że coś będzie chociaż trochę dobre. No. No i teraz kolejny temat właśnie, który z jakichś tam przeszkód, których chciałem uniknąć. E, skrzynia biegów. Skrzynia biegów ogólnie została e, tutaj z Skody Forman. Jest to skrzynia oryginalna z tego auta, która chodziła z silnikiem jeden trzy. Miałem okazję tym silnik, tym samochodem się przejechać, tam kilka kilometrów, co prawda, jakieś łożysko w kole wyło jak odrzutowiec, więc to jazda nie była zbyt przyjemna, no ale miałem taką okazję. I okazało się, że jest to jedna z dłuższych skrzyń montowanych w, W Skodach tam Favorit, Forman i to bardzo mi pasowało, bo nie musiałem już spawać dodatkowo łapy, co się później okaże i tak okazało i tak problemem, bo muszę dorobić inne mocowanie, dospawać do sanek, bo sanki, belka mocowania też tymczasowo zostaje ze Skody Forman. Nie będzie tam montowany tymczasem stabilizator, bo po prostu nie ma na to czasu. Przerzuciłbym tą belkę z, ze Skody Felicji ze stabilizatorem, natomiast no, wymaga to więcej rzeźby, więcej przeróbek, na które w tym momencie nie ma czasu. No nie ma, na, nie ma czasu, żeby to pokonać, żeby to uruchomić no tak, jakby się chciało. Do tej pory ludzie jeździli bez, bez stabilizatora, zrobili nie jeden złombol, prawda? I to się udawało, więc myślę, że tam te pięć czy sześć tysięcy kilometrów to się pokona w takich, w takich, a nie innych warunkach. No, nie ma co tutaj szaleć. Natomiast też dolna łapa skrzyni musi zostać przerobiona, musi zostać spawany taki lizak do, do sanek, musi to być zmontowane. Yy, Też miała tylna, dolna poduszka pasować od Felicji i się później okazuje, że są różne śruby, różne mocowania. No wszystko jest ogólnie, nie jest tak, że się podchodzi, przykręca i to pasuje, nie? Jeden, jedno szczęście, że dziury tutaj w koło numeru W I N miały taką przelotkę, że można było przez nie przepuścić przewody układu klimatyzacji. Także ta dziura tutaj jest fabrycznie i tutaj nie musiałem żadnych ingerencji w okolicy pola numerowego, tak bardzo wrażliwego punktu, no robić, tworzyć. No. Wiązka elektryczna, wszystko trzeba było dokładać, rzeźbić, przerabiać. No niestety tutaj wszystkie główne kable no nijak mają się do tego, co jest w Skodzie Favorit. Fura jest robiona no tak dobrze, staram się zrobić tak no dobrze, porządnie, no nie tak jak zawsze, nie? Ten ma być zrobiony dobrze. Wóz. Będzie montowana, tak jak już wspomniałem, instalacja, sekwencyjna instalacja gazowa, ale wyposażam to auto też w takie tematy jak katalizator chociażby, żeby i te spaliny miały, miały swoją normę, spełniały wszystkie dotychczasowe normy, żeby nie było takich jaj, że trzeba tam na przeglądzie dawać komuś jakieś tam cynki i w ogóle kombinować, żeby to nie było, żeby to było zrobione po prostu tak, jak się należy ze sztuką, nie? Także będzie jeszcze komponowany katalizator, też z oryginalnej wersji jeden sześć, który jest niewytłuczony. Ta Skoda, z której był pobierany, pobierany silnik, no tak powiedzmy silnik, to są tam jakieś flaki. Tu część jest z tego pojazdu, część gratów jest z tamtego pojazdu. Tutaj w ogóle, żeby ta niebieska Skoda mogła ruszyć, życie poświęcić musiały trzy Skody Felicje. Wiesz, schodzę to jak, jak u siebie, nie? Tu ta. No, także auto ogólnie, jeśli chodzi o stan blacharski, jest całkiem przyzwoite. Tu niestety, no to dlaczego mowa o katalizatorze? Bo tuż przed sprzedażą auto zostało no właśnie okradzione od tego kata. Ja już dostałem pojazd z Niestety, ale z jakąś strumienicą. Rozmawialiśmy o instalacji gazowej, więc zobacz, gdzie wypadło miejsce parownika. Nie wiem, czy tu nie doświetlam, czy oświetlam. Więc niestety parownik został zamontowany w takim miejscu, a nie innym, bo reduktor, tak, bo nie było już miejsca. Natomiast tutaj wszystko jest składane. O, ta poduszka też nie obyło się bez jakiejś walki. Tu jeszcze do niej trzeba dospawać lizak. Yy, mocujący do yy, belki ze Skody Favorit. Łapę od skrzyni z Felicji. Układ hamulcowy też zostanie w pełni zregenerowany, powiedzmy przywrócony im jakaś tam świetność, chociaż nie, nie jest najgorszy, ale dostanie komplet tarczy klocków w przód A T E, z tyłu okładziny i cylinderki też pewnie z A T E pójdą, bo są na tyle tanie, że to no nie opłaca się zakładać jakiegokolwiek zamiennika. No. Ogólnie tak jak mówiłem, ja tam nie doktoryzowałem się na temat takiego, e, takiego jakiegoś wersji silnikowej w ogóle, która jest lepsza, która jest najgorsza. Po prostu otworzyłem maskę, założyłem taki silnik, a nie inny. Yy, nawet szczerze powiem, że nie wiem, ile to będzie miało koni, czy siedemdziesiąt pięć, czy osiemdziesiąt, czy sześćdziesiąt pięć, nie mam pojęcia. Mnie interesuje to, że sobie wsiądę gdzieś na jakiejś, powiedzmy, chorwackiej czy węgierskiej autostradzie, wcisnę ten guzik i będę miał w środku z kratki zimno. Stalową felgę trzynastkę ze Skody Forman Favorit zastąpię czternastocalowym aluminiowym kołem. Jakiś to nie będzie jakiś tam wykwintny B B S, to nie będzie jakaś tam turbo kosmiczna felga, natomiast jakiś tam komplet alufelg mam. Dokupię do tego opony wielosezonowe i to po prostu na tym będzie chodzić. Z zawieszeniem, z jakąś amortyzacją, żadnych tutaj nie będzie też tuningów, żadnych przeróbek, przynajmniej na tą chwilę. Nie pozwala na to czas, no nie pozwala na to czas. Ja na tym etapie roboty powinienem być w lutym, a mamy już sierpień, yy, <laughs> więc teraz dążę tylko do tego, żeby silnik odpalić, uruchomić, trochę go objeździć przed wyprawą, no i co? I docieranie na, będzie na ostro, no, podczas jazdy. Wszystkie, wszystkie problemy będziemy rozwiązywać na bieżąco za granicą. Jeśli chodzi o wnętrze, wnętrze też to nie było jakoś turbo, turbo zadbane, turbo zniszczone. Jest to jakaś tam chyba bogatsza nieco wersja, ze względu na to, że posiada właśnie fotele takie niby trzymające na boki. Posiada też tutaj taki, nie wiem, to jest chyba jakiś zegarek na podsufitce i szyberdach fabryczny, nie? Oprócz tego jeszcze ktoś zwrócił uwagę, że chyba te głośniki, które tu są przy nogach kierowcy i pasażera, to też jest jakaś wersja, no taka jakby bogatsza. To jak, tak jak mówię, to dla mnie to jest po prostu Skoda, która ma głośniki przy nogach. To jakoś nie wnikałem w to specjalnie, może się okazać, że to jest jeszcze biały kruk. Natomiast mam jeszcze do tego pojazdu, tylko że chyba na ten wyjazd też jeszcze pewnie po powrocie coś się tam ogarnie. Mam do tego pojazdu jeszcze, podobno jest to biały kruk i w ogóle, i w ogóle zderzak przedni ze spryskiwaczami lamp. No podsumowując tutaj całą, całą tą robotę, no generalnie <laughs> liczyłem na to, że robota pójdzie zdecydowanie szybciej, że to będzie na zasadzie przekładania wszystkich, wszystkich flaków bez jakichś najmniejszych problemów. No na każdym kroku mamy jakieś modernizacje, przeróbki, co generuje niesamowicie dużo problemów czasowych. No, chciałbym wyjechać tym tak naprawdę za kilka dni na urlop, yy, kilkudniowy nad morze, ale widzę, że to jest nierealne, przynajmniej na tym na tym etapie rozkładu pojazdu. No ale nic, no co, wrócę z kilkudniowego urlopu, trzeba zakasać rękawy i zasuwać, żeby na tego, na ten trzeci wrzesień w, tam w Katowicach czy w tych okolicach startu, no tym pojazdem być całym, no jeżdżącym i gotowym do akcji, co tu dużo gadać. Tak, no ogólnie jeśli chodzi o moje pojazdy, no to wiadomo, Skoda to Skoda, ale mam tu też sporo jeszcze innych pojazdów, sporo jakichś moich myśli technicznych, sporo jakichś takich e, fantazji mechanicznych, które powoli się spełnia. No. Czasami mam takie pomysły, których ma e, sporo ludzi, którzy niektórzy myślą, że są to pomysły nienormalne, że to są pomysły bezcelowe, ale jak się to wszystko ubrnie i zrobi. Tutaj mam na przykład takiego służbowego transportera, T cztery. No i postanowiłem tutaj też puścić wodze fantazji, bo tu jest silnik pięciocylindrowy dwa cztery, yy, oryginalnie wolnossący. Uturbiłem ten silnik, ja dołożyłem do niego turbinę z, z transportera T cztery dwa i pół T D I, yy, sterowanej nadciśnieniem. Do tego zmodyfikowałem pompę wtryskową, to tak naprawdę ktoś mi zmodyfikował, powiedzmy tak za sprawą mojego pomysłu, yy, pompę wtryskową, która ma podbicie dawki, co jest takim już, można powiedzieć, też białym krukiem, jeśli chodzi o pięciocylindrowe pompy kręcące się w lewą stronę. To już nie jest temat do dostania. Pompa wyszła hybryda, korpus jest z jeden dziewięć turbo diesla, góra z Golfa dwójki jeden sześć turbo diesla i jakieś tam flaki z, chyba z Audi setki dwa zero turbo, które tam występowały. Także to jest po prostu niesamowita, niesamowita konstrukcja. Oczywiście po zmontowaniu tego wszystkiego okazało się, że w nowym używanym silniku głowica jest pęknięta. E, oprócz tego jeszcze uszczelka głowicy wyrzucała olej na zewnątrz, więc silnik został rozebrany ponownie i, i okazało się, że nie ma co wskrzeszać głowicy, poszła nowa głowica i przy okazji założyłem najmocniej, największe wtryski wchodzące w korpusy yy, do tych, bo to jest, to jest głowica z wtryskiem pośrednim. Yy, największe końcówki wtrysków, które wchodzą w te korpusy, są z Mercedesa Vito w tym przypadku. Tu trochę poszedłem za mocno, bo się okazuje, że dają tyle paliwa, że no, moc jest, tylko turbo nie, nie daje tyle powietrza, żeby, żeby te paliwo spalić. No i gdzieś po autostradzie, jak się człowiek zapomni z gazem w podłodze, no to z tyłu jest, diesel musi dymić, nie? Ogólnie jeśli chodzi o tę czwórkę, to chciałem osiągnąć tylko tyle, żeby wół roboczy, wół roboczy, który tutaj był potrzebny nam do warsztatu, do firmy, No miał jakąś tam mocną pojechać z przyczepą, czy tam z paletą kostki, nie? Żeby to nie był z nim problem. Ale chciałem to osiągnąć za sprawą kompromisu typu bez żadnych komputerów, bez żadnych niepotrzebnych przepływomierzy, pomp wtryskowych naszpikowanych elektroniką, nastawnikami i tak dalej. Więc to wyszła bardzo prosta konstrukcja, niezawodna i no i generalnie idzie, no, ma siłę. Następnym tutaj wozem typu właśnie pasującym do tego kanonu wszystkiego jest no, mój pojazd, nie sprzedam, będę robił. Kiedyś, kiedyś posiadałem taką, taką, takie B M W E trzydzieści, którego musiałem się pozbyć. Znaczy musiałem, po prostu sprzedałem to i kupiłem Golfa trójkę. Takie były czasy, żebym wiedział, że to będzie taka lokata kapitału, to na pewno bym tego nie zrobił. Ale że wszechświat nie znosi próżni, przynajmniej w moim przypadku, no jakiś jeden z tego typu pojazdów klasycznych, takich może nie tyle gratów, wraków, musiał się pojawić na, na, na stanie i pojawił się Golf jeden. Docelowo to był w ogóle na początku, wyszedł z fabryki jako jeden pięć benzyna z czterobiegową skrzynią biegów, oczywiście manualną. Natomiast, natomiast to był mój pierwszy swap w życiu w tym Golfie. Został zastąpiony ten silnik. O, widzę, że tu już się zagnieździły jakieś zwierzęta. E, auto dostało, dostało silnik i skrzynię biegów z Golfa dwójki jeden sześć G T D. Oczywiście taki projekt na wpół ukończony. E, dawno tu nie zaglądałem. No. Ostatnio raz te, tym pojazdem byłem na otwarciu sezonu Youngtimer. Jeszcze chyba nawet w środku jest numer startowy, który zaraz znajdziemy. Także to jest yy, wnętrze zostało zamontowane z Scirocco G T I, które tak powiedzmy, że pasowało. Oczywiście do Golfa jest masa gratów, jakieś wspomagania. O, teraz ciężko się będzie do niego dostać. Niestety, stoi i czeka, ale jakoś się chyba dostaniemy. Auto blacharsko też nie było najgorzej. Oczywiście stoi w nagwintowanym zawieszeniu, opuszczonym na potrzeby, na potrzeby jakiejś tam jazdy. Możesz sobie zajrzeć tu do środka. Yeah. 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 O, rado. To jest nasz numer w dwa tysiące piętnastym roku, czyli siedem lat temu. Wóz był jeszcze w pełni sprawny. No to tak jak mówiłem, wnętrze zostało zapożyczone, zaadoptowane z, z Scirocco. Eee, Scirocco jakiegoś tam G T I, w tą taką słynną kratę. Trochę tam fotele, modernizacje, przeróbki przeszły. No i gałka zmiany biegów, jak przystało na Golfa.
No to jest Golf. No to co, idźmy dalej. Tutaj w tym moim składowisku, cmentarzysku, to następny jest Audi osiemdziesiąt B cztery. Pojazd, który, który też akurat nie miał szczęścia. Został kupiony z uszkodzonym silnikiem, ale tylko dlatego, ojej, że moje Audi rozbiłem. Miałem wypadek takim Audi Kombi, też później je pokażemy. Kupiłem to auto z uszkodzonym silnikiem, do którego miałem po prostu przełożyć sobie drugi silnik i miało być, też miało być tak pięknie. Natomiast wyszło jak zwykle. Silnik przełożony po kapitalnym remoncie, zrobione w nim wszystko lat temu kilka. I nie miałem możliwości sprawdzenia budy i skrzyni, bo skrzynia w tym wozie była automatyczna, w automacie. Nie miałem możliwości sprawdzenia ze względu na uszkodzenie silnika. Po czym okazało się, że skrzynia zmienia biegi przy tam, nie wiem, chyba czterech tysiącach czy prawie pod koniec obrotomierza. I są takie strzały uderzenia, że, że nie da się tym jeździć. No i jeszcze finalnie okazała się uszkodzona nagrzewnica, co zepchnęło ten pojazd właśnie tutaj, może nie tyle w krzaki, co gdzieś tam w jakąś dalszą perspektywę. No i najzwyczajniej w świecie, nie ma czasu do tego podejść, wrócić. W międzyczasie trafiają się inne samochody, inne pomysły, jest czym jeździć i na razie nie ma pomysłu, może coś się z tym zrobi. To słynny pancerny dwa zero A B K silnik. No to maszyna po remoncie, ale stoi. Niestety stoi, czeka na... Tak naprawdę nie wiem na co na dzień dzisiejszy. <laughs> No to idąc dalej tym tropem, tak jak nasz, nasi tutaj rządzący yy, mówili, że możemy zbierać chrust, no to wybraliśmy się tutaj naszą lawetą operacyjną po chrust. Oczywiście chrustem przykryliśmy grube drzewo, żeby nie było, że wartość cieplna i opałowa jakaś tam będzie, to pod przykrywką chrustu mamy tutaj piękną akację. Natomiast to jest też jeden z moich pojazdów, który, no powiedzmy, że ostatnim czasem, ostatnim czasem też, ostatnim czasem też za dużo nie jeździ, natomiast czeka na konwersję silnika. Jest już kupiony, jest już kupiony dawca, dawca motoru do tego auta. Odkupiony od Skarbu Państwa. Natomiast no laweta jak to laweta, tak, zawsze potrzebna. Jak nie przywieźć jakiegoś klamota, to zawsze sobie drzewa zwiozę, ewentualnie płytę czy konstrukcję na halę, nie? Także to jest pojazd, platforma. No, nie sprzedam, będę robił, no co tu dużo gadać. No to co, dawca silnika do lawety L T K. Tutaj się taka historia stworzyła, że został pojazd odkupiony, no tak jak mówiłem, no silnik, tak, tylko że tu jest akurat silnik w obudowie. Auto zostało odkupione od Skarbu Państwa po trzydziestoletnim postoju na parkingu policyjnym. Nie wiem, to chyba gdzieś na południu kraju było.
Stan techniczny, no malowanie wozu pozostawia wiele do życzenia, bo tutaj widzę, że lakiernik, lakiernik popisał się, no ale to szalone lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Auto jest wyposażone w silnik dwa cztery turbo doładowany z intercoolerem, czyli najmocniejsza jednostka występująca w takim L T ku. No nieco tu oszabrowane przez jakichś tam lokalnych, e, lokalnych szabrowników, nieco tutaj zostało, no ale silnik jest w stanie co najmniej bardzo dobrym. Pali na widok kluczyka, przebieg jest też jakiś tam znikomy, nawet nie pamiętam ile on tam ma, sto parę tysięcy. No i ogólnie auto jest nadzwyczaj i aż dziwnie kompletne, bo posiada wszystkie osłony pod silnikiem, wszystkie jakieś tam kierownice powietrza, wszystkie, wszystko, wszystko co tam jest, jakieś osłony wydechów, no jest generalnie nawet same stopień zużycia tych elementów, tych wszystkich manetek, no daje, daje obraz na to, że to coś z tego może być. Natomiast no jak zwykle, no, brak czasu i brak potrzeby. Podejrzewam, że laweta jakby była potrzebna nagle w ciągu, w ciągu kilku dni, to pewnie silnik znalazłby swoje miejsce. Teraz akurat jest idealny jako skład wszystkich potrzebnych i niepotrzebnych rzeczy, skarbów i tak dalej, i tak dalej, nie? Jakieś tam koła, no różne ciekawe rzeczy tam posiada. Mam nadzieję, że nic nas nie zaatakuje. O, koło do Formana. Forman będzie jechał na wycieczkę na takim kole. Na pace jeszcze jeden silnik z jeszcze innego L T K, ale tamten jest niestety już martwy. Bez szans na przebudzenie.